Ale to nie bij na dół tak mocno, bo ty bijesz mocno, ty cały czas jesteś nakręcony.
Ale no na górę bijesz, no na przykład, ale jak się odchylisz...
Weź. No dobrze, ale jako...
No dobra, dawaj, no, bo nie ma czasu.
No to dobrze, no ale to... Weź, ale bo ty się nakręcasz, no.
Już?
No. Raz, dwa, trzy.
No dobrze, no i gramy dalej, no.
Yeah! 1-0 dla mnie, bo ja wygrałem teraz, tak?
Ale nie, no to musisz mnie trafić jeszcze, no.
A jak ja w obronie to jest punkt.
Dobra, dawaj, no. A i to prawą się bije, a nie lewą.
Ale to ty uderzyłeś, a nie.
No.
<laughs> To ty jesteś. Nie, no zaczekaj. Dobra. Raz, dwa, trzy. No widzisz, ja...
No nie bój się.
A to... Ała!
No.
Dobra, ile jest? 1-1.
No.
Do trzech gramy. Raz, dwa, trzy. Kurwa.
No dobra, ja będę za każdym razem cię bił.
Dobra.
<laughs>
Dobra. Raz, dwa, trzy. A, widzisz. Boję się ciebie uderzyć, no bo mi oddasz.
No widzę, <laughs> widzę właśnie, no.
<laughs> Raz, dwa, trzy. A, dobra, remis. Raz, dwa, trzy.
No dobrze, no dobrze, no.
Jej, a to ty powinieneś bić. Ale widzisz, trafiłem.
No właśnie.
Kur...
No to co robisz?
Dobra, dawaj, ostatnie. Niech będzie, że remis. Raz, dwa, trzy. Ty powinieneś, dobra. Przeżyłem.
<laughs> Ale jest stresujące, nie?
Mateusz Gamrot. Mateusz Gamrot. Jest stresujące, ale na refleks bardzo fajny.
No widzisz.
Mateusz Gamrot był naszym gościem po raz kolejny w Hyde Parku. Mateusz, dziękujemy.